Większość grup producenckich po okresie, kiedy kończą się dotacje, rozwiązuje się.
Tak.
Z tego co wiem, tutaj cały czas te grupy istnieją, wspólnie działają, wspólnie sprzedają. Gdzie tkwi sukces takiego właśnie tutaj działania i proszę też przybliżyć ten aspekt.
Nie powiem nic odkrywczego. Nie? Musimy to przełożyć po prostu na biznes. A żeby był biznes, musimy zacząć od liczb. I teraz, żeby nie być gołosłownym, przytoczę z kolei jeden z takich elementów, który pokazuje, gdzie rzeczywiście zarabiamy i gdzie ma to sens. To jest nasza oś czasu, gdzie analizujemy, jaką osiągamy cenę jako agrointegracja maksymalną, jaką cenę średnią dla producentów, bo oczywiście skąd się bierze średnia, skąd się bierze maksymalna? Ano stąd, że inaczej się wycenia świnie pełne zestawy, tak, załadowane w jednym miejscu, a inaczej świnie też, które musimy łączyć na transportach i odbierać w kilku, załóżmy, miejscach. I tu jest ta różnica pomiędzy maksymalną a średnią ceną. To są inne ceny najlepszych takich, można by powiedzieć, dostawców, których śledzimy, którzy też sobie indywidualnie sprzedawają, ale hurtowe ilości. To są stada takie, które potrafią sprzedać ze swojej siedziby ponad 2 samochody w tygodniu. Nie? I teraz zobaczcie, co się dzieje, że różnica pomiędzy średnią ceną w Polsce a naszą ceną agrointegracji to jest średnio 32 grosze, w zależności w którym jesteśmy miejscu. Jeżeli jesteśmy w dołku, no to musimy sprzedać po cenach rynkowych. Jeżeli jest stabilizacja albo jest delikatny niedobór, no to sprzedajemy te świnie z większą nadwyżką niż w tym dołku. Natomiast my analizujemy sobie, jaka jest różnica pomiędzy tą ceną średnią i pomiędzy ceną średnią tych najlepszych uczestników, którzy sobie bardzo dobrze radzą. I zaraz zobaczcie, to jest aż 17 groszy więcej uzyskujemy za świnie przy sprzedaży do zakładów mięsnych ze względu na ilości i przede wszystkim na konsekwencję i lojalność. Konsekwencja i lojalność daje nam dodatkową, można powiedzieć, taką wartość dodaną w postaci 17 groszy. Czym to skutkuje? Zobaczcie, 17 groszy na kilogramie żywca, zakładając 123 kg średnią cenę, to zobaczcie, my w tygodniu czasu zarabiamy dodatkowe 125 tysięcy złotych. 125 tysięcy złotych zarabiamy tylko dlatego, że jesteśmy konsekwentni i że razem po prostu to robimy. Nic odkrywczego. I teraz siła liczb. Zobaczcie, 125 tysięcy w tygodniu, no to w roku zarobiliśmy wspólnie 6,5 miliona.
Jeżeli my mówimy rolnicy, odłóżmy tylko 30% z tego, a 70% jest wasze z tego, co ugraliśmy, to nas stać na dwa samochody do sprzedaży świń w jednym roku. I to jest sukces, Janusz, nic odkrywczego, tylko po prostu konsekwencja i lojalność. Aż tyle, czy tylko tyle? Nie? To jest pytanie. Fakt czy mit? Chcę wam pokazać, też zademonstrować nasze rozwiązanie, ale muszę trochę wstępu poświęcić. Kto ustala cenę w Polsce? Mamy trzy ogniwa. Mamy zakłady produkcyjne, mamy rolnika i giełdę niemiecką. Dlaczego ten rolnik ma najniższą pozycję? No bo ma słabą pozycję z racji, że nie współpracuje, nie jest zorganizowany i brak lojalności i konsekwencji. Zobaczcie, to się wszystko przejawia, nie? Czy my możemy tą sprawę odwrócić? Oczywiście próbujemy jako agrointegracja i za chwilę wam pokażę, że tak. Jak wygląda system pracy w ogóle, jeżeli chodzi o rynek trzody chlewnej? Zaczynają się dyskusje od środy, co się zadzieje na giełdzie niemieckiej. W czwartek ustalana jest cena, która obowiązuje do kolejnej środy. No i w koło Macieju. Tak? My chcemy też tak samo to zrobić i od czego musimy zacząć? Czyli w środę musimy wiedzieć, jak wygląda zapotrzebowanie trzody chlewnej w zakładach mięsnych, ale zanim będziemy wiedzieć, jakie jest zapotrzebowanie, my musimy wiedzieć, ile świń mamy w naszych magazynach i ile rolnicy zadeklarują do sprzedaży. I to się w ten sposób też u nas odbywa, że zobaczcie, do godziny 10 w każdą środę następuje zgłoszenie do naszego koordynatora, ile świń mamy zamiar wspólnie sprzedać. Zgłaszają oczywiście rolnicy w systemie telefonicznie i wysyłają SMS-y i powstaje teraz platforma do zgłoszenia tej sprzedaży. Do godziny 10 musimy wiedzieć, ile tych świń mamy do sprzedaży, żebyśmy wiedzieli, o czym dyskutujemy. No, strzelam teraz, jest to kwota 13 tysięcy sztuk. Kolejny etap jest taki, że musimy ustalić, ile zakłady muszą kupić świń, żeby pokryć swoje po prostu zapotrzebowanie. I teraz, co jest najciekawsze, nie trzeba dzwonić od poniedziałku do piątku do 100 zakładów, jeżeli my dzisiaj wiemy, że współpracujemy i mamy zbudowane relacje na przykład z 5. Część też oczywiście wolny rynek kupi i to jest bardzo nieskomplikowane, no bo zadzwonienie do 5 zakładów, którzy realizują u nas kontrakt na poziomie 80%, to jest nic skomplikowanego, to jest 20 minut i wszystko wiemy. Najczęściej jakie jest zapotrzebowanie. I teraz zobaczcie, jeżeli my sobie ustalamy zapotrzebowanie po 5 telefonach i dzisiaj już możemy też szacować, że wolny rynek od nas też kupi 20%, to możemy sobie zbilansować, jak wygląda zapotrzebowanie, jak wygląda nasz magazyn do sprzedaży świń. Zestawienie tych dwóch wyników daje nam możliwość określenia, w jakim Jesteśmy w momencie na rynku, czy mamy nadprodukcję, czy mamy deficyt. I w tym momencie, jeżeli wiemy, jaka jest sytuacja rynkowa, no to w tym momencie możemy sobie też odpowiedzieć, w jaki sposób możemy korzystać z naszej dźwigni negocjacyjnej. To do 12 godziny jeszcze, tak zapomniałem dopowiedzieć, musimy określić z zakładami mięsnymi, jakie mają zapotrzebowanie. Do 12 godziny w środę określamy. Kolejna akcja, która ma miejsce, no to do około godziny 14 mamy publikację z giełdy niemieckiej. I już wtedy wiemy, jaki jest trend, nie? Wiemy, czego się możemy spodziewać. No automatycznie wiadomo, że to są naczynia połączone i rynek polski pokaże nam zbieżność. No i teraz, jeżeli wiemy, jaką mamy sytuację na rynku, czy nadprodukcję, czy deficyt, co się dzieje na giełdzie, wtedy siadamy do negocjacji. Te negocjacje się odbywają po godzinie 16, kiedy już jest to wszystko jakby ustabilizowane i mocno się rozgrywa. Jeżeli wynegocjujemy ceny, wiemy gdzie jaki zakład, no to po prostu ustawiamy tylko logistykę. Kiedy, jakie samochody, w jakim miejscu, jakie świadectwa, jakie tablice rejestracyjne, jaki weterynarz, no i się odbywa po prostu sprzedaż, która pokazuje nam tą wartość dodaną, o którą powiedziałem wcześniej. I te 20 groszy prawie więcej niż rynek to jest żaden problem, żeby w długim okresie czasu po prostu wynegocjować. Ceny obowiązują od czwartku do środy, czyli nic znowu wielkiego, bo to powiedziałem wam to samo, co wiecie już z giełdy niemieckiej. No i taki jest pozytywny wydźwięk i potwierdzenie tego, że to może być fakt, a nie mit.
Super. Jestem pod ogromnym wrażeniem i pokazuje to, że współpraca, wspólne działanie rolników potrafi naprawdę zadziałać dużo i mieć przede wszystkim przełożenie ekonomiczne, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze.